Zobaczcie widzowie, jestem na jednym bloku, a wokół mnie nic nie ma. Same chmury, słoneczko, piękna pogoda i ja. Widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie One Blocka, ale z inną postacią, nową, której jeszcze nie było. Więc widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a oto jest ta postać. Zobaczcie, to jest Sonic! Prawdziwy Sonic! Tidididu. Hejo, cześć Sonic. Widzowie, musicie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście oczywiście nie, żeby nie ominął was żaden film. A my dzisiaj razem z Soniciem będziemy e, rozwalać tego bloka. Uwaga, trzy, dwa, jeden, rozwalam! Pyk! Wow, jest, poleciałem, co jest grane? O nie, Sonic! Patrzcie, on jest na tym, na krawędzi, okej. Dobra, ale udało mi się. Dobra, jest git. Wow, masz blok, spoko. Dobra, to weźmiemy sobie ten bloczek, postawimy tutaj. Słuchajcie, mamy zadanie wykonane, one block. O, o, co jest? Patrzcie, Sonic jaki, jaki ma blok dziwny. Dobra, mamy drewno. Od razu je sobie bierzemy. Zobaczcie, tu mamy pień, dębowy pień. Robimy od razu crafting. Proszę bardzo. Ty, Sonic będzie budował sonikowe bloki. Sonikową wyspę. Patrzcie, jaka, jaka dziwna. Wow, Sonic mega, mega. Dobra, mamy tutaj jakieś dziwne akcje, bo tutaj mamy yy, liście. Okej, mamy kolejne fajne bloczki, proszę bardzo. I to takie nederytowe. Wow, kozackie, proszę bardzo, możemy sobie brać. A wy, widzowie, musicie zostawić łapkę w górę, zanim wyrzucę ten blok ziemi. A zobaczcie, zobaczcie, jak daleko poleci. Uwaga, trzy, dwa, jeden, poleciał! Wow, Sonic. U, co to jest? Ja cię nie mogę, co on tutaj wyprawia, słuchajcie, no nieźle, nieźle. Dobra, a my zbieramy oczywiście sobie tutaj itemsy. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. To w ogóle jakaś dziwna ziemia jest, w ogóle twarda ziemia, jakoś tak to się nazywa. Dobra, zbieramy. Okej, mamy drewno, więc pierwsze sadzonki, proszę bardzo, zaraz będą, zaraz będą. Okej, postawmy sobie więcej tutaj, rozbudujmy sobie tą wysepkę z tych bloków, które mamy. Może Sonic będzie mi pomagał, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co to jest? Ej, patrzcie, jakiś sonikowy dziwny bloki. Czekaj, ja sobie je wezmę. Czekaj, o, mam je. E, acoustic? Acoustic to się nazywa Acoustic Run Bricks. Okej, czyli jak po nich się będzie biegało, to jakiś dziwny dźwięk będzie. Ej, aż muszę podgłośnić Minecrafta, powiem wam szczerze, bo chcę sprawdzić, co to będzie za dźwięk. Okej, okay. Cyk, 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 okej. Proszę bardzo. I biegnijmy. Słuchajcie, praktycznie nie słychać. Tu po trawie słychać, a tutaj praktycznie nic, spoko. Dobra, ziemia, e, oczywiście więcej jej tutaj postawimy. O, nie no, to teraz wygląda całkiem fajnie ta nasza baza. Dobra, mam fajny trik oczywiście na e, naszą tutaj kozacką... U, patrzcie, jakie on tutaj klocki stawia. Ty, one jakieś dziwne są. Y, solid lava? Ej, to będzie paliło czy nie?
Nie, o nie, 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 to spoko. No to całkiem spoko. Dobra, rozbudujmy tą bazę, żeby ona była większa i większa. Dobra, Sonic, może masz y, jakiś sposób, żeby wskoczyć tutaj na górę? Masz jakiś sposób? Ej, sprawdźmy, czy on potrafi wskakiwać tam jakoś. Dobra, to zaraz się przekonamy, jak on coś tutaj nam wykona, okej. I co, Sonic, masz jakiś sposób, żeby tam wskoczyć? Może, może jakiś, nie wiem, specjalny e, bloczek? Uuu, patrzcie na to. Pokaż. Wow, jak podskoczył! Ej, kozackie! Ej, ja chcę tu wejść, spróbować. Patrzcie, pyk. Ty, na mnie też działa! Sonic, ale masz fajne itemsy normalnie, patrzcie. Pyk, można sobie zeskoczyć, tylko obrażenia dostałem. Wow, nie tak głośno! O kurczę, jakie to jest głośne. Czekaj, muszę ściszyć trochę jednak tego Minecrafta. Dobra, słuchajcie, skraftujemy sobie podstawowe itemsy. Na pewno to. Em, z tego dam radę zrobić na przykład siekierkę. Albo kilof. O, tak, dobra, to kilofek zrobimy też. Będziemy mie- Co to jest? Patrzcie, jakieś bąbelki tutaj są. Wow, ej! Patrzcie, jakie fajne te ym, słoneczniki, które się ruszają. <laughs> Fajne, fajne, fajne. Dobra, słuchajcie, rozwalamy to. Może coś tutaj wypadnie. Okej, yy, drewno, drewno, okej. Yy, weźmiemy oczywiście łapką, będzie trochę szybciej, bo tutaj nie wiem, czemu coś mi znika. Dobra, o, trawa była, spoko. Ale nie, no rozwaliłem ją oczywiście. Patrzcie, Sonic rozbudował kozacką tą wyspę. Powiem wam szczerze, że wygląda to całkiem zacnie. Zobaczcie na to, Sonic coś tutaj postawił. Co to jest za blok jakiś dziwny? Ej, ja go rozwalam. Wow, ty, Green Hill Zone, jakiś totem top. Ej, czyli mo- można tu go postawić, patrzcie. Ale nie wiem jak w sumie. Okej, dobra, postawmy go tu. Jaki kozacki totem. No, nieźle, Sonic, może coś zbudujesz? Słuchajcie, ja wezmę sobie tutaj spawn pointa, żebym mi przypadkiem nie spadł. E, dobra, Sonic, możesz zbudować swoją bazę, pokazać mi. A ja czekajcie, gdzie jest mój bloczek? Tu jest w sumie. Dobra, to ja go będę rozwalał, słuchajcie, nie wiem, tutaj on coś pozmieniał. Porozwalał mi bloki, miałem tutaj crafting table i tak dalej. Nie mam tego. O, wyzwanie ukończone, co jest grane? Znowu? Sonic, co ty tu budujesz? Patrzcie, jaki piękny bloczek, niebieski. Ej, może pokażesz mi, jakie masz bloki, przeróżne. O, to byśmy zobaczyli, patrzcie, to są jakieś dziwne, dziwne, naprawdę, tutaj sonikowe. O, patrzcie, to ja też będę miał takie. A może jakieś inne jeszcze masz? Uuu, Marble Stone. Patrzcie, możemy z jakiegoś stone'a z, yy, nie wiem, marble to jest marmur? Chyba tak, nie wiem. Okej, to co to jest? To jest jakiś Spring Yard y, Road. Okej, to jest jakaś dróżka, tylko nie wiem, jak ona wygląda. Wow, ty, kozackie! To wszystko jest takie z typu Sonika. I tu mamy jakieś lampy. Ej, ciekawe, czy one światło dają. Wow, <laughs> jak one się mienią. Normalnie tutaj można, nie wiem, jakiś, kurczę, z tym światłem jakiś epilepsji dostać normalnie. Nie, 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 to jest mocne. Dobra, mm.
Nie, ja tego nie chcę, tych bloków nie chcę, Sonic. One mi przeszkadzają, one są zbyt migają. Ja mnie po prostu męczy mnie wzrok. Proszę bardzo, proszę to zniszczyć, Soniku. Nie chcę takich bloków. Może jakieś inne masz? O, ej, patrzcie, tutaj jeszcze coś jest. Night Car... Y, Carnival? Carnival. Okej, nie wiem co to jest, ale zobaczymy. Patrzcie, możemy sobie rozbudowywać naszą bazę. Wygląda kozacko. Ty, patrzcie, jaki ma samochód! Sonic jeździ. Patrzcie, brum brum! Ej, czekajcie, dam chyba normalnie głośniej, bo nie słyszę samochodziku. Wow, patrzcie, jaka fura! Wow! Dobra, ej, to co, rozbudowujemy to wszystko. Patrzcie, cyk, cyk, cyk dookoła. Nie no, a weź daj mi, ja też chcę się po pojechać, patrzcie. Wow! Ty, wow, spadłem! Sonic, co żeś narobił? Ta fura była zbyt mocna. O nie, spadam, widzowie. Ech, dobra, ale jestem z powrotem. Dobra, zobaczmy, jakie ma jeszcze furki. Wow, jaka to jest kozacka furka, ty. Ja bym z chęcią się przyjechał ją, patrzcie. Brum, brum, brum. Dobra, ej, zrzucam ją, zrzucam ją, Sonic, zrzucam te auto. Tylko żebyś ty nie spadł, bo one jakieś dziwnie, dziwnie jeżdżą. Ty, wow, może tutaj zaparkujemy, okej. Dobra, postawmy sobie, wow, prawie spadłem. Dobra, te samochodziki niech sobie stoją. A pokaż mi jeszcze, co masz, może coś fajnego. Dobra. Eee, może jakieś inne bloczki, co to jest? Ja bym chciał to sprawdzić. Race Car Boosters. Wow, ty, można jakoś boostować samochód chyba. Coś tak mi się wydaje. Co ty gadasz? Samolot! Ej, ja chcę to sprawdzić. Wow, tylko jak w niego wsiąść? Czekaj, bo tutaj on jest za blisko. A tutaj jest, patrzcie, normalnie jest samo... Wow, samolot? Nie gadaj. Patrzcie, mogę latać! Sonic, ale masz kozackie rzeczy tutaj. Wow! Patrzcie, normalnie mogę latać, fruwać. Lecę, Soniku. Dobra, dobra, parkujemy, parkujemy, lądujemy, lądujemy jak najniżej, jak najniżej, okej. Dobra, czyli jak będę spadał, to możesz mnie uratować. Takie całe szczęście mam. Dobra, i co to jest? Ju! Ty! Jakiś robot. Ej, ale co on robi? Czy ja można, można w niego też wsiąść? <gasps> Wow, widzowie, to jest jakiś ogromny robot. Patrzcie, jestem za sterami robota. Wow, ty, Sonic, to weź ty spróbuj wejść na, na tego robota, a ja przylecę się samolotem, będę chciał zobaczyć, jak ty chodzisz nim. Wow, jakie kozackie rzeczy tutaj są. Czekaj, bo tu Sonic trochę wysoko. Okej, lecimy, patrzcie, czy on chodzi tym robotem? Patrzcie, on chodzi normalnie. Ale kozackie, patrzcie, on może chyba niszczyć wszystko tym robotem. Wow, musimy rozbudować naszą wyspę, ona jest za mała. Będziemy mogli zrobić walki robotów sonikowych. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę, dobijmy pod tym filmem cztery tysiące łapek w górę. Wiem, że wam się uda, więc Sonic, szybko dawaj różne bloki, będziemy rozbudowywali, a później zrobimy walkę robotów. Może nam się udać. Dobra.
Co to jest? Co jest? Jakiś dziwny workshop. Co to jest workshop? Ty, jakiś yy, blok, który daje, jest w sumie z warsztacie jakimś? Okej. Co to? Slajmy? Co to jest? Patrzcie! Wow, jak to wybija do góry! Wow, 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 wow! Soniku, to jest niebezpieczne! Jakie to jest mocne! Czekajcie, w ogóle na shifcie to chyba nie działa. Nie działa na shifcie. Wow! Dobra. Wow! Zginąłem. Co jest grane? Rozsypało mi wszystkie bloki. No nie, ten blok jest zbyt mocny. Dobra, ja nie chcę na nim e, wskakiwać. Wow, Sonic, jak ty wysoko skaczesz dzięki tym blokom. Ej, a wrzućmy robota! Zobaczmy, co będzie, jak robot wejdzie. Dawaj. Ej, da radę go przesunąć jakoś? Dawaj, zobaczymy, czy on wej- da radę. Wow, robot skacze, widzowie, patrzcie na to. Co jest grane? Sonic! Dobra, chodź tutaj, gdzie ty jesteś? Czekaj, dobra, wyrzućmy ten samolot na razie. Nie mogę go zebrać czy coś? Zniszczyć? Weź go rozwalimy. Wow! Y, wow, dobra, bo są jakieś dziwne lagi. Teraz robot biedny nie może skakać. Może ten samochód też wyrzućmy. O, tak jest, patrzcie, można go przesunąć. Zrzućmy. O, poleciał. Dobra, o, prawie ja spadłem. No Sonic. Dobra, Sonic, dawaj bloki różne. Będziemy rozbudowywali naszą bazę. Musimy zobaczyć, co ty jeszcze masz. To jakieś inne bloczki, patrzcie, takie, takie, siakie. O, ty, a co to jest? Ty, pff, nie wiem. Dobra, ale rozbudowujemy. Musi ona być największa na świecie. Baza, największa baza one-blockowa Sonika. Dobra, także rozbudowujemy, proszę bardzo, i wygląda to kozacko. Cyk, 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 cyk. Okej, w takim razie chyba jest to już mega, mega spoko zrobione. Dobra, to co, Soniku? Gdzie jesteś? Sonic, dzięki za bloki. Patrzcie, mam jakieś kolejne bloki, musimy je sprawdzić. Zobaczcie, jakieś mieniące, wow, tak wyglądają. Ty, normalnie jakieś kozackie. Patrzcie, tutaj jakiś taki bloczek, yy, niebiesko-żółty. Mamy kolejny jakiś workshop, a to już było to. Dobra, to postawmy sobie tutaj więcej bloków. Dobra, ej, co to jest? Sonic? Ty wziąłeś latasz z samolotem? Ty, to Rudy, ten Sonic Rudy, jak on, Trails, Trail? Okej, ty, to on jest, przyleciał. Co jest grane? Czemu on tutaj, jak on się tutaj pojawił? Widzowie, no nie mogę w to uwierzyć. Kolejny, patrzcie, ty, o, o, patrzcie, kto przyszedł. Sonic jak tam szybko biega. Jak ty się nazywasz? Możesz na tabliczce napisać Trace, Trail, Trulil. <laughs> Dobra, patrzcie, ło, jakie kozackie tutaj bloczki. Ty, normalnie taką ścianę zrobić, zbudować, patrzcie. No wygląda to mega, mega, patrzcie, ko- kolejny tutaj Sonic, od Sonika z rodziny przybiegł. Mm, dobra, może byśmy tak sobie tutaj pocisnęli. O, tak, tak, tak. Dobra, mamy tutaj również jakieś dziwne bloczki, nie wiem, co to jest, to jakby jakieś wentylacje? Wow, wow, przybiegli razem we mnie, ty patrzcie, y, ty umiesz latać? Czekaj.
Tiles, okej, tiles, rozumiem, patrz, tiles, można sobie podskakiwać na takich block-, bloczkach, proszę bardzo, ty, wow, wow, podskoki, boom, tylko jak z tego zejść, ej, nie wiem jak z tego zejść, nie mam pojęcia, ratunku, ratunku, zginę, o, dobra, padłem, okej. Trudno, co on, co on tutaj mi dał? Czy ona, czy on? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, co to jest jakieś bloczki? Co ty gadasz? Patrzcie, Soniki małe postawiła. Wow, czy tam postawił? E, tiles. Nie, trials, tiles. Tiles, dobra, bo ja się tutaj mylę. Ile tutaj małych Soniczków, patrzcie na to, to są maskotki, pluszaki. Wow, ubranie Sonika? Nie gadaj, będę Sonikiem? Ej, to, to czekaj, daj mi wszystkie, bo to jest yy, jeszcze to i buciki. Sonic Hoopy, yy, ale to nie jest to, to jest to, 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 to ze, ze zestawu? Wszystko jest? Nie gadaj. O, nie, no to nie jest zestaw, chyba nie jest zestaw, bo to normalny zestaw to by przyspieszenie dał, czy coś takiego. Ty, ale jaki blok tutaj jest dziwny, patrzcie. Normalnie te, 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 te klocki, a na nim trawa. Wow, co to było? Co to było? Wow! Sonic, co to jest? Tiles, patrzcie, o wow, to odbija, czekaj, tam niebezpiecznie jest. Wow, ty, użyła helikoptera na, na uszach, widzieliście to? Ostro, a weź postaw tutaj taki bloczek, jeszcze, daj mi ten bloczek, czekaj, ja go rozwalę. Co on robi, patrzcie. Wow, wow, ratunku widzowie, przyciągnął mnie. Wow, dobra, czekaj, wskoczę na niego, to patrzcie, on odpycha. Wow, jaki super. Mega, megaśne, dobra, widzowie, zostawiajcie łapy w górę oraz subskrypcję, jak widzicie mamy tutaj niesamowite rzeczy sonikowe. Wow. Dobra, może jeszcze coś nam pokaże, Tiles. Pokaż, pokaż, masz jeszcze coś? Oprócz tego robota skaczącego, czekaj, go trzeba zrzucić. Dobra, zrzućmy go, bo, bo, bo on już tutaj mnie zaczyna irytować normalnie. O, dobra. Niech stoi już tak, jak jest. Okej. Zobaczmy jeszcze, czy coś tutaj jest. O, może te bloki coś robią, może da radę w nie kliknąć, czy nie? W te pluszaki można kliknąć. O, dobra, odrzuciło mnie to. Cyk, cyk, cyk. Tutaj nic nie, nie dają te bloczki. Dobra, ale może coś jeszcze i ma. Co to było? Ej, widzowie, co to? E, Miles Electric? Wow, Marble Stone? Ty, patrzcie, tu mogę sprawdzić, jak to się nazywa. Na przykład to się nazywa y, drzewo, a to się nazywa dirt. <laughs> Mega, megaśne, ty, jakie sonikowe rzeczy kozackie tutaj są. Wow, co jest grane? Tiles? Ej, my jesteśmy w zwykłym świecie w Minecrafcie? E, co jest grane? Miał być one block, ale co to tam jest? Ej, wchodzimy. Co to jest, portal jakiś? Sonic się topi, nie! Sonic, wstawaj! Nie, nie! O, wyskoczył, patrzcie, jak podskoczył sobie Sonic. Chodź, idziemy. Co to za portal jakiś dziwny? Eee, dobra, ale co? Jak go odpalić? Co to jest, krzesiwo? Flint and Ring? Wow! Wchodzimy! Wchodzimy do środka, widzowie! Wow! Dobra, jestem gdzieś.
Jesteśmy w świecie Sonika? Wow! A gdzie jest Sonic? Musimy go odnaleźć! Patrzcie! C P U, C P U! Co to ma być? Widzowie, jesteśmy w świecie Sonika! Mieliśmy być w One Blocku! A masz! A masz! A masz! Patrzcie, jakiś krab mnie bije! Co to jest? O! Tails, ratunku! Ty, tam są jakieś budowle, widzowie, trafiliśmy do świata Sonika! Dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć odcinek Jesteśmy w świecie Sonic. Eee, wow, kompletnie, patrzcie, jakie kozackie tutaj rzeczy. Wejdźmy do środka. No wygląda to cudownie, ty, patrzcie, tam jakiś świat fajny. Dobra, ale wejdę do środka, zobaczmy, co tutaj jest. Wow, skrzynia pusta w sumie. Dobra, wejdziemy na górę, sprawdzimy, co jest na samym szczycie. Widzowie, zostawiajcie łapy w górę, mówiłem, że będzie się działo. I nie spodziewałem się tego, że wejdziemy jeszcze do świata Sonika na One Blocku. Okej, jesteśmy dosyć wysoko. Jest tu jakaś woda? Da radę to jakoś przeskoczyć? Halo? Halo? Chcę to przeskoczyć. Tails, ratunku. Okej, dobra, tam jest woda. Można chyba wejść. Dobra, wskakujemy i... Wow! Przepłynę sobie kozacko, patrzcie na to. Cyk, idziemy na inny biom. Zobaczmy, co jest na tym biomie. Ty, to jest prawdziwy... To jest biom Sonika, prawdziwy biom Sonika. Ho, ho, tutaj jakieś serduszka latają, patrzcie. Wow, mega, mega. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak wygląda świat Sonika, to dajcie znać. Wbijamy tutaj pięć tysięcy, cztery tysiące łapek w górę. Nagrywam dla was film, że jestem w świecie Sonika. A dzieje się tu mnóstwo. Co to tam lata? Spróbujemy przeżyć razem z Tails i Sonikiem. Do zobaczenia. A, pamiętajcie, żeby wbić na moje pozostałe filmy. Na moje pozostałe kanały matruner kropka p l Minecraft oraz matruner kropka p l Memy, bo tam pojawiają się odcinki z Robloxa. I to by było na tyle. Ten odcinek się już kończy, więc szybko, szybko zostawiajcie łapy w górę e, i subskrypcję. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa! Elo, elo!